Hejka moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku i słuchajcie, dzisiaj widzimy się w super vlogu, pojedziemy do Warszawy spotkać się z super osobą. Jeszcze za dużo wam nie będę mówić, słuchajcie, dowiecie się wszystkiego w trakcie odcinka, bo nie chcę wam tutaj zdradzać. No ale tak, jest teraz godzina 4:06, ja wstałam o godzinie 3:25. I słuchajcie, już się ogarniam, za niedługo będę musiała wychodzić na pociąg, bo pociąg mam o godzinie 5:09. Jeszcze chcę zajechać do Maka po jakąś kawkę, bo bez kawki, moi drodzy, 4 godziny będę jechać pociągiem, więc muszę mieć coś do picia, tak? W Warszawie mam być ponoć tak jakoś na 9, po 9 i pewnie od razu bym poszła sobie na jakieś śniadanko, później chciałabym jeszcze pójść do galerii i kupić jakiś mały <laughs> prezent właśnie tej dziewczynie, z którą się spotkam, bo nie wiem, taką po prostu czuję taką potrzebę wewnętrzną. Będę się uczyć, słuchajcie, właśnie w drodze też pociągowej będę się i uczyć, i odpowiadać wam na wiadomości i to tak ciągle na zmianę, co nie? Bo jutro mam egzamin z matmy, moi drodzy, ja sobie... Aj, aj, aj.
Moi drodzy, ja po prostu chciałam zdać matematykę. Ja tylko chciałam zdać matematykę, a zdałam na szóstkę! Moi drodzy, ciężka praca popłaca, naprawdę. Boże, muszlę zdeptałam. Jasna cholerka, dostałam ją od cioci. No dobra, nic. Słuchajcie, moi drodzy, zdałam matmę na szóstkę, słuchajcie! Egzamin ustny zdałam na 100%, rozumiecie to, moi drodzy, ja tego dalej nie rozumiem. Pani mi powiedziała, że zrobiła mi taki wykład jak na jakichś studiach, a ja na studia matematyczne na pewno się nie wybieram. Nie, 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 w ogóle to nie myślcie sobie. Ale tak się jarałam i mam wakacje! Wakacje, wakacje, czas zacząć. To co, teraz chyba trzeba iść to uczyć gdzie? Do kawiarni. W tym wszystkim leży pies pogrzebany, moi drodzy, słuchajcie. Trzeba iść to uczcić, no nie można tak bez uczczenia. Dzisiaj przyjeżdża do mnie ciocia i też idziemy, słuchajcie, sobie razem nad jeziorko, coś pewnie wypić, zjeść dobrego, żeby właśnie, nie wiem, no <laughs> pogadać, bo mega dawno się nie widziałyśmy, przy okazji uczcimy matmę.
Moi drodzy, nie wiem czemu, ale oczy mi zaczęły łzawić. Nie wiem czemu, moi drodzy, nie make-up, make-up, <laughs> co się dzieje? Nie wiem czemu, ale oczy mi zaczęły łzawić.
Moi drodzy, jadę już w pociągu. Jestem w łazience, jak coś. Czekajcie, jestem w pociągu w łazience, jak coś. Jest dobrze, dobrze jest. Moi drodzy, jestem już ogólnie na dworcu i będę właśnie iść na jakieś śniadanko. Muszę wybrać. Raczej pójdę do Charlotte. W sumie nigdy nie byłam w Charlotte. Ej, gdzie ja jestem?
Moi drodzy, idziemy testować Charlotte. Nigdy tam nie byłam. Jestem już tak głodna, że hit, 9:30 jest. Po prostu już zaraz zjem stół. Jestem już w Charlotte i nie wiem w sumie, czy tutaj się podchodzi do lady i zamawia, czy jak. Ale ładnie tutaj jest i naprawdę są mega ładne, takie słodkie wypieki, wiecie, typu pączek czy coś. I no, nie wiem, czy tutaj się podchodzi, czy co, ale zaraz obczajmy. Jeśli pani do mnie nie podejdzie za chwilę, to chyba ja sama muszę jakoś zamówić. No nie wiem, zaraz zobaczymy. Jestem już, słuchajcie, po śniadaniu Charlotte i było tak dobre, mega dobre, serio. To była grillowana kanapka z kozim serem, miodem, masłem. To było takie dobre, że to jest hit i właśnie teraz muszę zawiązać buta, ale taka super informacja do mnie przyszła, dlatego że Ola, o Jezu, nie, bo ja powiedziałam z kim, dobra, nie, osoba, z którą się spotykam, słuchajcie, może wcześniej się spotkać, bo wstępnie byłyśmy umówione na 14:30, co jakby było tak, że na 14:30 to okej, ale po prostu miałybyśmy o wiele mniej czasu na jakieś te nagrywki, na coś takiego, no, fajnego, tylko właśnie nie chcę wam mówić jeszcze do końca, dlatego że to jest taka, no to nie jest niespodzianka, ale to takie, wiecie, chcę po prostu jeszcze chwilę to poukrywać i byśmy miały mniej czasu, a teraz właśnie się zmieniło i może na 12:30, dlatego mega fajnie, mega się jaram i idę właśnie teraz do galerii jej coś tam kupić, jakiś mały upominek, z racji, że do mnie napisała, żeby zaprosiła w ogóle i tak ogólnie, żeby jej było miło. No i idę teraz do złotych i lecę szybko, czekajcie, bo zielony mam. Witam was ponownie, moi drodzy, słuchajcie, właśnie idziemy spotkać się z no dobra, w sumie ja tak właśnie teraz szłam i słuchajcie, mam do tego celu, do miejsca, w którym się spotykamy, godzinę 16, przeszło 16 minut, czyli się jakby minęło, nie wiem, 40 minut, a mi pokazuje, że jeszcze godzina i wsiadłam w jakiś autobus, nie market, tylko metro czy coś takiego, ale ja nie ogarniam totalnie tego w Warszawie. Ja ledwo w moim małym mieście to ogarniam, a co dopiero w Warszawie, co nie? Więc na razie, o, Caffè Nero, dobra, muszę sobie kupić jakąś lemoniadę czy coś, bo zemdleję, czuję spadek cukru, wody i wszystkiego, spadek. I w sumie tak myślałam, że jak ja będę to wystawiać, to będę robić, wiecie, jakieś tam, czy to nie wiem, jakieś przebitki, czy to miniaturkę. Mówię trochę ciszej, pójdzie ktoś przy mnie i się stresuje. <laughs> No i będę robić jakieś przebitki, miniaturkę. I wy się w sumie dowiecie, z kim ja się spotykam i co ja będę robić, więc w sumie mogę już o tym otwarcie mówić. No dobra, no to moi drodzy, słuchajcie. Spotykam się z Olą, narodziny wegetarianki. I to jest, czekajcie. Nie, myślałam, że jest Costa, bo w Coście są teraz jakieś nowe lemoniady i chciałam tą lemoniadę kupić, ale jednak nie. Spotykam się z Olą. Ja Olę oglądam od 2021.
I dla mnie to jest niemożliwe dosłownie, że ona chce się ze mną spotkać. Że do mnie napisała, że chce się ze mną spotkać. Naprawdę my się w ogóle spotkałyśmy pierwszy raz na evencie i no serio, <laughs> mega fajnie. I słuchajcie, ta mocna rzecz, o której wam ciągle mówię, to robimy tatuaż! Czajcie, że będę mieć tatuaż, ja w ogóle dalej w to nie wierzę. I poczekajcie, teraz właśnie szukam tutaj salonu Oli, bo idę do Oli na narodziny wegetarianki zrobić tatuaż, ale poczekajcie, muszę znaleźć jakiś salon, gdzie ona właśnie pracuje. Ej, ej, to już?
Nieźle, nie?
To nie boli.
No.
Ej, ale
No najgorzej, nie?
Nie, jest dobrze. Nie mogę się śmiać. To jest najcięższe chyba w tym wszystkim.
Tak.
Wiesz co, nie boli w sumie. Z jednej strony, z drugiej boli, ale...
No tak nieźle, nie? Do przeżycia.
Do przeżycia, do przeżycia.
Pierogi? Idziemy na pierogi.
Dobra, okej. Ej, mega dobra. Moi drodzy, zrobiłam sobie mój pierwszy w życiu tatuaż. <laughs> I w ogóle ja w życiu bym nie pomyślała, że jeszcze przed 17 urodzinami, bo za 2 dni mam 17 urodziny, zrobię sobie tatuaż, bo ja zawsze byłam zdania, że w ogóle ja jak będę robić tatuaż, to muszę to tak przemyśleć mega długo. Akurat ten tatuaż ma ogromne znaczenie, to nie jest tak, że wiecie, ja sobie poszłam i w sekundę pomyślałam, zrobię tatuaż, nie. On ma naprawdę dla mnie ogromne znaczenie, zaraz wam je wytłumaczę. Oczywiście o wszystkim wie mama, musiała wyrazić zgodę, tak więc tutaj nie nagram niestety jej reakcji, no bo ona o wszystkim wie i jest na bieżąco. No ale słuchajcie, moi drodzy, tatuaż mi zrobiła cudowna Ola z TikToka Narodziny Wegetarianki, możecie ją kojarzyć. Jejku, naprawdę spędziłyśmy też super czas. Ja jestem mega wdzięczna w ogóle, że miałam taką możliwość spotkać się z Olą, pogadać, mega super było. Mam nadzieję, że odcinek, który przed chwilą zobaczyliście, wam się podobał, że ten materiał, który tam nagrałam w Warszawie na robieniu mojego pierwszego tatuażu, przypadł wam do gustu. <laughs> Słuchajcie, troszkę się obawiam, że nie wiem, ten filmik nie jest do końca mega ciekawy, bo może jak byłam z Olą, to nie nagrywałyśmy jakoś mega dużo, ale powiem wam, że my chciałyśmy się skupić na nagrywaniu, żeby nagrywać jakieś jeszcze inne TikToki, shorts czy coś takiego, ale my spotkałyśmy się pierwszy raz w życiu i tak nam się dobrze gadało, tak po prostu się fajnie poczułyśmy vibe, że nawet zapomniałyśmy o tym, a miałyśmy jednak ograniczony czas, ona już musiała uciekać, I po prostu jakoś tak wyszło, że nie nagrywałam jakoś mega, mega dużo, ale mam nadzieję, że mimo to, to co nagrałam, wam się spodobało. No i słuchajcie, uznałam, że tak na koniec jeszcze po paru dniach, kiedy już tatuaż mam, bo tutaj o, mam, proszę was, bardzo piękny tatuaż, i to odpowiem na najczęściej zadawane mi pytania właśnie z nim związane. Ale jeszcze przed tym, słuchajcie, ja już o tym wspominam i na Instagramie, i na TikToku, na którego was serdecznie zapraszam, ale jeszcze tutaj powiem znaczenie tego tatuażu. To tak, słuchajcie, tatuaż jest to takie serduszko takie łańcuchowe serduszko, które jest przerwane i oznacza ono to, że teraz moje serce jest wolne od choroby, moje serce jest wolne od anoreksji i nie jest już oplecione takim, wiecie, łańcuchem, tylko jest po prostu wolne, dlatego te łańcuchowe serce jest już przerwane, bo tak naprawdę już jestem zdrowa i właśnie ten tatuaż jest dla mnie bardzo, bardzo ważny, ma bardzo duże znaczenie i bardzo w ogóle, ja w ogóle nie mogę uwierzyć, moi drodzy, że ja spotkałam się z Olą na żywo, bo to też najczęściej, bardzo często zadawane pytanie było to, czy właśnie spotkanie z Olą było celowe, jak do tego doszło, że właśnie akurat do niej się umówiłam na ten tatuaż. I to, słuchajcie, jest ogólnie śmieszna sytuacja, znaczy nie śmieszna, ale ciekawa sytuacja, bo to nie było tak, że my z, nie wiem, ja uznałam, dobra, robię sobie tatuaż i się umawiam do Oli, tylko to wyszło jakoś tak, że my się z Olą spotkałyśmy na jednym z eventów, no i tam troszkę pogadałyśmy, ale naprawdę nie za długo i ja byłam pewna, że Ola zapomni w ogóle o moim istnieniu, bo ja ją oglądam już od 2021, no ale byłam pewna, że o moim istnieniu ona już zaraz zapomni po tym evencie, co nie? No a wracam do domu i widzę informację, że właśnie Ola do mnie napisała i jakoś tak zaczęłyśmy pisać, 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 no i tak się zgadałyśmy, że ej, dobra, spotkamy się, jakieś zapoznanie się, dobre jedzonko, nagrywki czy coś takiego. No i później jakoś tak znikąd wyszło, że ej, dawaj, robimy sobie właśnie taki tatuaż ze znaczeniem, że wygrałyśmy po prostu z chorobą, bo jak wiecie bądź nie, Ola również zmagała się z problemami z jedzeniem. No i tak jakoś wyszło, moi drodzy, ale z racji, że ja nie mam ukończonego 18 roku życia, a jeszcze wtedy jak robiłam tatuaż, to byłam 2 dni przed moimi 17 urodzinami, no to oczywiście moja mama musiała wyrazić zgodę, więc odpowiadając na pierwsze pytanie, jak, czy nie wiem, pójście do Oli było jakieś celowe, że chciałam tam się z nią zapoznać czy coś, no to to wyszło przez, tak to powiem, super przypadek, bo Ola jest naprawdę przecudowną osobą i bardzo się cieszę, że mogłam poznać ją na żywo. Mamy mega fajny jeden taki pomysł, co byśmy mogli zrobić dla was, ale to jeszcze zobaczycie z czasem. No ale mega się cieszę, że z Olą właśnie się spotkałyśmy, że się zapoznałyśmy, bo naprawdę złapałyśmy super vibe. Ola jest naprawdę mega sympatyczną, kochaną i taką bardzo pozytywną osobą i było bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. Drugie bardzo często zadawane pytanie, jak nie najczęściej, słuchajcie, to jak moja mama zareagowała na to, jak ją w ogóle namówiłam. A to jest też ciekawa historia, słuchajcie, bo ja, kurde, z Olą zaczęłam pisać o tym tatuażu chyba w ten sam dzień, kiedy w sumie uznałyśmy, że ej, dobra, dawaj się spotkamy, czyli że to było w niedzielę, nie, no tam którąś tam niedzielę, chyba 2 tygodnie temu. No i w niedzielę wieczorem tego <laughs> samego dnia, kiedy ja w ogóle poinformowałam mamę, że jadę się spotkać z dziewczyną, którą jej pokazywałam w internecie, że właśnie ja ją mega lubię oglądać, bo moja mama znała Olę z TikToka, to jak już ją Się spytałam w ogóle, czy mogę, poinformowałam o tym, że taka sytuacja zaszła. To później wchodzę do niej do, nie wiem, jakaś 22 do salonu. Mamo, bo jest taka sprawa. Ja wiem, że to możesz się nie zgodzić. Wiem o tym, wiem, bo ja nie mam kończonych 18 lat, ale ja ci po prostu powiem, wysłuchaj mnie do końca. I ja wam powiem szczerze, że ja byłam nastawiona, że mama się na ten tatuaż nie zgodzi i było to dla mnie logiczne, dlatego że po prostu, co nie? Dlatego, że ja na kolczyki, których teraz po prostu nie mam, bo mam wyjęte, ale jak miałam kolczyki w nosie, 2 lata, moi drodzy, namawiałam na kolczyki w nosie, no to co dopiero tatuaż, gdzie kolczyki można wyjąć, a tatuaż no jednak zostaje z nami na zawsze, więc ja byłam pewna, że mama się nie zgodzi, tak? No ale ja podchodzę właśnie tam jej opowiedziałam, jak wygląda sytuacja i ona powiedziała, że właśnie za to, że się staram, że jest ze mnie dumna, że osiągam to, to, tamto, to właśnie pozwala mi, tym bardziej, że jeszcze znaczenie tego tatuażu jest bardzo, bardzo takie ważne, symboliczne i naprawdę ja, moi drodzy, nie wierzyłam, dopóki nie zaczęłam mieć igły w ręce, że ja ten tatuaż no poważnie mogę zrobić. No nie wierzyłam, że moja mama się na to z taką lekkością w ogóle zgodziła, więc naprawdę mega, mega fajnie, dlatego ja akurat no nie miałam tego problemu, aby mamę namawiać, ale myślę, że gdybym teraz na przykład powiedziała, dobra, robię sobie kolejny tatuaż, to już by nie było tak łatwo, już raczej bym tak szybko <laughs> mamy nie namówiła. Jednak też teraz w najbliższym czasie nie mam w planach robić sobie tatuażu, bo ja, słuchajcie, o to też odpowiadając na trzecie pytanie właśnie najczęściej zadawane, czy od zawsze planowałam zrobienie tatuażu? Kurde, wiecie co, ja zawsze gdzieś w głowie miałam, że jak będę sobie robić tatuaż, to on chce, aby dla mnie miał znaczenie. Chociaż mi się na przykład bardzo podobają dziewczyny czy chłopacy, którzy mają po prostu tak wytatuowaną rękę, takie wiecie, jakieś po prostu randomowe rzeczy, po prostu bo się podobają tym osobom. Mi to się tak podoba u innych osób, ale po prostu ja myślę, że u sobie bym nie umiała tego mieć, co nie, u siebie nie umiałabym tego mieć, że ja po prostu muszę mieć znaczenie tego tatuażu. Ja tak wam powiem, że od zawsze mam tego zdania, nie wiem, miałam jakiś okres, że chciałam sobie grupę krwi w ogóle wytatuować w wieku chyba 12 <laughs> lat, ale nie wytatuowałam koniec końców, ale ogólnie jest to mądre, bo jakby stało się jakaś tragedia, no to wiecie, od razu wiadomo jaką masz grupę krwi, więc jest to do przemyślenia. No dobra, ale <laughs> dalej, słuchajcie, to ja od zawsze gdzieś tam myślałam, że pewnie sobie zrobię ten tatuaż jakiś właśnie, czy to nie wiem, z przyjaciółką, czy to z mamą, czy z kimś, no ale nigdy nie sądziłam, że w wieku jeszcze 16 lat wtedy, bo byłam właśnie przed 17 urodzinami 2 dni, no to nigdy nie sądziłam, że w tym wieku i nigdy nie sądziłam, że też, że z tego powodu i nigdy nie sądziłam, że tak, u takiej cudownej osoby, tak, moi drodzy, więc w sumie ja gdzieś tam zawsze mi się przyplatało w głowie, że mogłabym mieć kiedyś tatuaż, ale nigdy nie było to takie, że po prostu miałam aż takie parcie, że wiecie, nie mogłam wytrzymać, że muszę sobie robić ten tatuaż. Z tym właśnie, co teraz mam, to też wyszło strasznie spontanicznie, więc wiecie jak jest. Kolejna sprawa, słuchajcie, moi drodzy, to czy bolało? Powiem wam szczerze, że ja tego bólu tak naprawdę obawiałam się najbardziej. Ja się totalnie tak naprawdę nie bałam, że będę tego żałować. Jakoś, nie wiem, ja po prostu ufałam Oli i Ola naprawdę bardzo pięknie robi te tatuaże. To nie jestem jej <laughs> pierwszą osobą, tak? I po prostu ja mam do niej zaufanie, miałam i dalej mam, tak? I po prostu wiedziałam, że ona mi go nie skiepści, byłam pewna, że jego żałować nie będę, ale bałam się bólu, bo ja wam powiem, że ja się na przykład boję wyrywania. Czekajcie sekundę. Byłam pewna, że ktoś właśnie pociągnął za klamkę. Ale nie wiem, nikogo nie było przez wizjer nie widziałam. No dobra, to kontynuujemy. Słuchajcie, to tak, dalej kontynuują.
Dobra, dalej kontynuując, słuchajcie, to ja właśnie jak pensetą mi brwi ktoś wyrywa, to ja się tego boję, bo mnie to po prostu mega boli, ja zawsze takim specjalnym nożykiem do brwi sobie golę te brwi, znaczy nie tak na łyso, tak, ale po prostu trochę. A słuchajcie, no, tym bardziej bałam się tego bólu po prostu <laughs> z tatuażu, że będzie mnie to mega boleć, a powiem wam szczerze, że tak od 0 do 10, na samym początku wiadomo, było to takie inne uczucie, takie trochę niekomfortowe, ale powiem wam tak, po pierwsze, jak już się rozgadałam, to ja w ogóle zapomniałam o tym, że ten tatuaż mam robiony, a po drugie, nie bolało mnie to aż tak mocno. Były tam jakieś na samym początku momenty, gdzie bardziej zabolało, gdzie mniej, ale później ja się też do tego bólu przyzwyczaiłam i na przykład wiedziałam, że jak jest jedna ciągła jakaś tam kreska, no to boli trochę bardziej, ale to też nie jest tak, że po prostu nie do przeżycia. I okres ten gojenia, to znaczy mi się dalej chyba goi, ale po zrobieniu od razu też mnie tak naprawdę w ogóle nie bolało, więc kurde, nie wiem, na ile mogę określić ten ból, tak 4, jeśli mam być szczera, bo jak był, no nie, tak 4, naprawdę, bo nawet jak był taki moment, gdzie zabolało, czy tam przypiekło trochę mocniej, to nie było to tak, że po prostu okropny ból. Powiem wam szczerze, że przebijanie nostrila wspominam o wiele bardziej boleśnie niż całe robienie tatuażu, chociaż nostril, no wiadomo, kolczyk się mega szybko przebija, ale jeśli bym miała określać ten taki największy ból, który poczułam w jakimś danym momencie w robieniu tatuażu, to nie był on większy niż w przebijaniu <laughs> kolczyka w nosie. Co do pytania, czy chciałabym jeszcze kiedyś mieć tatuaże, wiecie co, myślę, że jakieś bym sobie zrobiła na pewno, ale teraz no po prostu jakiś tam, nie wiem, pomysłów nie mam, też nie mam w sumie teraz jakiejś wielkiej potrzeby, jakiegoś parcia, może kiedyś bym sobie zrobiła taki matching z mamą, czy nie na przykład z przyjaciółką, czy coś, ale z mamą właśnie bardzo chciałabym taki matching, słuchajcie, zrobić, więc takie coś myślę, że mogłabym zrobić, jednak na razie w najbliższym czasie jakoś tak nie przewiduję tego, aby robić sobie jakieś tatuaże. To tak wyszło mega spontanicznie, no i wiecie, i tak jakoś po prostu okazja się nadarzyła i z niej skorzystałam, tak? Cudowne jest to, że po prostu teraz robię to, co naprawdę lubię, to, co naprawdę sprawia mi przyjemność, to, co kocham. Mam super mega fanów, widzów i naprawdę, i tak wiecie, ja wiem, że ja no, nagrywam te odcinki, takie montuję, coś tam stawiam i gdybym nie robiła tego, no to by was nie było, ale też gdybym ja tu tylko była, aby nie było was, to by też nie było mnie, wiecie o co chodzi, dlatego ja jestem tak bardzo wdzięczna za to, że wy jesteście. Ja wiem o tym, że ja bardzo często o tym powtarzam i mam nadzieję, że was to nie wkurza jeszcze, ale po prostu ja naprawdę będę to powtarzać aż do skutku, aż po prostu nie wiem, bo dla mnie to jest czasem nie do pomyślenia dalej. Na przykład dzisiaj byłam z ciocią, bo ciocia do mnie przyjechała, taka moja przyjaciółka ciocia, w sensie moja ciocia, ale jest dla mnie jak przyjaciółka. No i właśnie przyjechała do mnie, poszłyśmy sobie na śniadanko, no i ja jej tam trochę opowiadałam, co tam u mnie słychać i jak jej właśnie opowiedziałam, że tutaj ten na urodziny mi złożyły tutaj różne osoby życzenia, że ile tych życzeń, tam jej jakieś przeczytałam, to po prostu Wiecie, też widząc to, jak ciocia jest ze mnie dumna, też po prostu, nie wiem, po prostu, jak jej tak opowiadałam, że właśnie mam swoje fanpage, dziewczynki, czy tam chłopców również, słuchajcie, którzy są w moim fanpage'u, czy po prostu widzów, co nie, osoby, które podchodzą do mnie na ulicy, to jest, ja po prostu miałam takie, kurde, ja to naprawdę mówię, bo to się naprawdę dzieje i dla mnie to jest takie mega, mega <laughs> super, naprawdę bardzo, bardzo wam dziękuję, słuchajcie. I wydaje mi się, że to były takie najczęściej zadawane pytania, oczywiście pewnie jeszcze mnóstwo by innych wyszło, ale tak jak spytałam się was, czy na Instagramie właśnie na mojej relacji o jakieś najczęściej zadawane pytania, czy pod TikTokiem, w którym ogłosiłam, że mam tatuaż, w ogóle wiele osób mi nie chciało uwierzyć <laughs> przez to, że ja często, nie wiem, coś tam na mamie zażartowałam sobie, wiecie, że oj, mamie jakiegoś małego pranka zrobiłam, to ludzie nie chcieli w ogóle <laughs> uwierzyć niektórzy, że ja zrobiłam ten tatuaż, że jest realny, ale tak jest realny, serio. I właśnie, słuchajcie, moi drodzy, to myślę, że były takie najczęściej zadawane pytania. Dziękuję wam bardzo, że mnie wspieracie i dzięki wam również mogę spełniać swoje marzenia, bądź dążyć do spełniania swoich marzeń, dlatego że jeszcze wiele marzeń do spełnienia jest przede mną. Wiele jakichś fajnych w ogóle, kurde, blaszka, moi drodzy, słuchajcie, bo ja wczoraj już zaczęłam wakacje, dlatego że wczoraj zdałam ostatni egzamin w szkole w chmurze i już zaczęłam wakacje. No i właśnie teraz, słuchajcie, będę mieć znacznie więcej czasu na filmiki na YouTube i się tak cieszę, bo ja po prostu naprawdę chcę tego YouTube'a rozwijać, tylko przez to, że miałam tam troszkę zawalony czas, troszkę źle to organizowałam, po prostu było mi ciężko, to troszkę tego YouTube'a tak, nie tyle, że olałam, ale tak troszkę też było mi czasem ciężko wszystko połączyć, co nie? A teraz przez te wakacje ja wejdę w taki rytm i nagrywania na YouTube'a też bardziej tak profesjonalnie, w sensie nie tyle, że profesjonalnie, ale tak po prostu mam mega dużo fajnych pomysłów na filmiki i na odcinki, co nie? I będę mieć na to więcej czasu, więc spodziewajcie się fajnych filmików, czy tam odcinków, jak będzie mówić, bo trzeba, no dobra, po prostu spodziewajcie się fajnych odcinków na YouTubie. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie na dłużej, że będzie wam się podobało. No i co, moi drodzy, widzimy się w kolejnych odcinkach. Popatrzy, czekajcie, bo mi pierścionek spada. Popatrzymajcie się!